Pozdrawiamy Was dzisiaj z Płocka, czyli wyjątkowo nie z Dolnego Śląska, ale z Mazowsza. Za mną Wisła. Znajdujemy się tutaj na taki deptak znajdujący się na skarpie. No, oczywiście kilka słów o Płocku. Powstał tak pod koniec X wieku, stolica Polski, trzecia w kolejności. Najpierw było Gniezno, później przez chwilę Kraków i później Płock. Od 1079 roku przez 59 lat dokładnie Płock był stolicą Polski. Tutaj znajduje się największa nekropolia Piastów, czyli katedra Płocka. Znajduje się tam sarkofag Władysława Hermana i Bolesława Krzywoustego. Spoczywają tutaj również pozostali książęta mazowiecki, w tym Konrad I Mazowiecki. Katedra powstała w 1144 roku, a więc pierwotnie budowla romańska, później wielokrotnie przebudowywana, natomiast te niektóre elementy romańskie zachowała. Co zasługuje na szczególną uwagę, no to oczywiście ten sarkofag, o którym wspomniałem, Bolesława Krzywoustego i Władysława Hermana, ale też kopia drzwi płockich. Niestety tych oryginalnych, słynnych drzwi płockich nie zobaczycie, ale ich kopia znajduje się w kruchcie. Tak więc, jak się okazuje, nie tylko Gniezno ma swoje słynne drzwi gnieźnieńskie, ale również Płock miał. One powstały dla katedry w Płocku w 1154 roku w Magdeburgu. No, coś pięknego. Nawet no, kopię tych drzwi warto zobaczyć. Naprzeciwko katedry, jak wyjdziecie z katedry, zaraz naprzeciwko, znajduje się Muzeum Diecezjalne. To jest obiekt, który powstał w XIV wieku, później w XVI wieku został, powiedzmy, przekształcony na opactwo benedyktynów. W Muzeum Diecezjalnym no, znajduje się kilka bardzo interesujących artefaktów. To przede wszystkim herma świętego Zygmunta, czyli to jest taki relikwiarz zawierający fragmenty jego czaszki. To piękne gotyckie monstrancje. To w końcu kielich konradowski. I co jeszcze? Diadem płocki należący do książąt mazowieckich. Także to zobaczycie w Muzeum Diecezjalnym. Warto to miejsce również zobaczyć. Co poza tym Piękne takie molo na Wiśle. No ten deptak, którym właśnie tutaj sobie idziemy, Stare Miasto, warto. Mamy taki właściwie trzydniowy wypad do Płocka. Będziemy jeszcze w okolicach, zatem na kanale pojawi się jeszcze jeden, to znaczy w sumie dwa materiały jeszcze filmowe. Jeden pojawi się z okolic Makowa Mazowieckiego, konkretnie z Jaciążka. Tam postaram się opowiedzieć o krótkiej, takiej interesującej historii ośrodka salezjańskiego w Jaciążku. Taka niewielka wioseczka między Makowem Mazowieckim a Krasnosielcem. I w jeszcze jednym materiale wrócimy z powrotem do Płocka i opowiem Wam o historii polskiego samodzielnego ruchu religijnego, który się nazywa mariawityzmem, a który powstał, jak gdyby tutaj został zorganizowany w Płocku. Później się wyodrębnił w dwa, jak gdyby takie osobne kościoły, Kościół Starokatolicki Mariawitów i Kościół Katolicki Mariawitów. To będzie w osobnym odcinku. Trochę coś innego na kanale, ale to wynika jak gdyby też z moich jakichś zainteresowań, bo interesuję się historią religii, historią różnych wyznań, w tym szczególnie tych z nurtu starokatolickiego w Polsce. Dlatego postanowiłem, no, będąc tutaj, nagrać taki osobny materiał o historii tego nurtu religijnego. Dlatego być może on głównie będzie przeznaczony dla osób, które może nie subskrybują kanału, ale będą szukać jakichś informacji na ten temat, to być może na ten materiał trafią. Także dzisiaj trochę ujęć z Płocka. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. W końcu przestało padać. Trochę dzisiaj wieje, ale i tak jest sympatycznie. Piękna Wisła. Byliśmy już na molo, teraz idziemy zobaczyć jeszcze Starówkę. Zobaczcie dzisiaj Płock razem z nami.
Piątek, godzina 14:05 na deptaku. Niestety niczego otwartego tu nie uraczycie. Molo Cafe zamknięte. Ani lodów, ani kawy, nic.
Pięknie. Ludzi, turystów, trzeba wszędzie w kolejkach czekać. Ładne widoki, pogoda ładna.